Witam Was bardzo serdecznie z tej strony Qanter. W tym odcinku chciałem Wam zaprezentować moją nową definicję nagrywania. Tak sobie myślę, że zacznę nagrywać w inny sposób niż teraz nagrywałem. Będę bardziej nagrywał w sposób taki, że będę najpierw budował poza odcinkiem, znaczy się robił rzeczy poza odcinkiem, a później pokrótce przedstawię, czasami jak się zdarzy coś ciekawszego, to mogę to powiedzieć w trakcie. Jak widzicie, zająłem się już budową, znaczy się kończeniem tego budynku i raczej wam pokażę efekt końcowy lub bądź jeszcze chwilę wam pokażę w środku, gdy będę jeszcze go budował, ale tak sobie myślę, że to jest bardziej odpowiednie dla mnie, ponieważ jako że nie mogę zajmować wiele rzeczy, nie mogę zajmować się wieloma rzeczami naraz, bo nie jestem w końcu kobietą, prawda? Nie mam tego podziału umysłu na różne sekwencje, więc myślę sobie, że taki aspekt, że będę tworzył poza odcinkiem, będzie chyba zdecydowanie lepszy. I później przedstawię to na odcinku, bo czasami jak tworzę poza odcinkiem, mam więcej czasu na zastanowienie i wiem, co i jak zrobić. Na przykład w tamtym budynku popełniłem parę błędów zasadniczych i nie wyszedł on mi zbyt dobrze, a nie chciałbym, żeby każdy budynek nie wychodził mi zbyt dobrze. Tamte jeszcze jakoś wyszły, ale to miałem właściwie na tamten plan. No i z grubsza chciałbym tak inaczej przedstawiać, więc pokrótce buduję tutaj w tym momencie mur, który pewnie zakończę tam na samej górze i tam zbuduję ten konkretny mur. No i tak poza tym to w tym odcinku sobie tylko wyłącznie chyba skończę ten budynek, zacznę kopać może pod coś nowego, ale to skończę poza odcinkiem. I tak, no to tyle. Chciałem, no oczywiście dobudowałem tutaj parę łóżek, nie potrzebuję kolonistów, bo mi w ciągu nocy zginęło dwóch. Pewnie dostali się do środka tutaj, co się zdarza często. Teraz, bo jak buduję, to to się nie blokuje. Oczywiście mur muszę przedstawić oczywiście. Tutaj kojarzycie, że tutaj było tak jak zwykle, mur to mur, prawda? Ale tutaj się zmieniło to, że powstała tutaj taka wieża strażnicza, oczywiście może zmienię jej design. Jest dwupiętrowa, zapewne postawię tu łóżka może na dole, bo tu się nie zmieszczą, ale tutaj się z łatwością zmieści przez dwa łóżka. I oczywiście, żeby nie było tak, że łóżka stoją puste, to postawię ze dwóch strażników na górze.
Więc w skrócie to tak wygląda. Strażnica jest oparta na ziemi i tak dalej. Oczywiście jest tutaj deficyt troszeczkę wielkości, bo tutaj jest bardzo duża odległość do ziemi, a tutaj mam tak problem taki, że to już można, to jest grunt i to jest na poziomie gruntu. Tak samo tamta strażnica jest strasznie do góry wybudowane, bo nie chciałem robić skokowego tego murku na dole, żeby to wyglądało tak, że całość tego budynku jest prosta. Zresztą pokażę. Tutaj jest klatka schodowa, kręta oczywiście, jest najbardziej praktyczna. I to oczywiście myślałem nad tym, żeby podwyższyć mur, żeby nie bić głową o te klocki, ale chyba to tak zostanie, bo tylko raz na jakiś czas tu będę chodził. No i w zasadzie nie opłaca mi się tego robić, więc w skrócie. Zapada noc, zapewne wyrzuci mi znów grę, bo mi się to zdarza nadal, mimo że została zmieniona wersja na jeszcze jedną do przodu. Może to jest błąd nie gry, ale tego, co ja prezentuję. No. Czyli, że mojej wersji gry. Tutaj mamy dość bardzo wysokim strażnicę oczywiście i tak jest na poziomie gruntu, bo w końcu buduję na górze. Tutaj są nawet ładne widoki, więc raczej ta strażnica zostanie taka, jaka jest, a nie będę jej zmieniał. Oczywiście tu miałem deficyt miejscowy, bo miałem wam pokazać, tu strażnica kręta, schody i tak dalej. Wchodzi się tam, można wyjść z dołu na ten mur. Tu można zejść w dół jeszcze, żeby wejść pod spód, to jest dość przydatne. Ale klatka schodowa jest tutaj wspólna, ale to się później idzie na górę, a to wychodzi tutaj w środku. Pokrótce, tak. Jeszcze tu nie dokończyłem tego, oczywiście zostały pochodnie i tak dalej do postawienia. Ale żeby ten kawałek podłogi nie był krzywy, bo wychodziłoby tak, że blok, blok, blok i blok, na przykład tak, by wyszło jak wyszło, prawda? Musiałbym to wykorygować, a wykorygowałem go w taki sposób, że podwyższyłem tą wieżę i zbudowałem cały prosty kawałek drogi do kolejnej wieżyczki, która będzie tutaj, bo jako że to był kawałek prostego muru, to tutaj będzie kolejna wieżyczka, która będzie korygowała ten mur do prostej linii. No i w skrócie tak.
To... No z grubsza to tak. To oczywiście dla wyglądu tutaj zbudowałem, znaczy dorzuciłem na górę deski, aby one prezentowały tak, że to się nie trzyma na powietrzu, bo tutaj wiadomo, że jak się zejdzie pod spód, to niezależnie jak jest mało, mało miejsca i to fizycznie możecie trzymać nawet bez wspierania belkowego. No i tak jest to zrobione. No, to ja zacznę budować dalej. Oczywiście zombiaków jest nadal dość sporo, ale to jest fragment taki, który nie jest zbyt mi potrzebny do życia, ale pomaga mi, bo przynajmniej wiem, gdzie one nie mogą przejść, gdzie jest szczelnie, gdzie jest nieszczelnie. Oczywiście muszę też zwrócić uwagę na to, gdzie one się spełnią, aby mur nie był zbyt daleko w tamtą stronę. No, żeby zombiaki nie spełniły się w środku mojego zamku, co by było dość nieprzyjemne. Ale widzę, że tutaj kawałek drogi jest do końca, chyba że tak czy siak można później to rozwiązać taki... O, ale to są ładne góry nawet. No, tutaj by się ładnie... Nawet następnym razem jak będę tworzył kolonię. One się tutaj spełnią, czy... To zbuduję w takich właśnie górzystych terenach, żeby sobie utrudnić grę. Bynajmniej zdobyłbym takie drzewka, żeby one możliwe były do zasadzenia. Muszę sobie jedno ściąć i sprawdzić. No, ale zasadniczo one się respią jeszcze dalej, czy to jest koniec? Czy tutaj? Chyba dalej. Bo widzę, przychodzą jeszcze z dalszego obrębu. Tutaj chyba tak, to... No właśnie. To ja zacznę budować dalej, dziękuję. Mam zasadnicze pytanie. Czy ktoś wie, jak pozyskać to drewno? To z tych drzew. Oprócz tego, żeby wyciąć wszystko w no. Bo ja sobie tak myślę, że po prostu no... No nie dam rady. No po prostu, no żywcem, no fajne drzewo jest, ładne. Ale nie chcę wyciąć całego ekosystemu, żeby zbudować coś. To są pewnie granice, nie? Dlatego potrzebuję tego drewna. Jakoś to zrobić, żeby dało radę, bo zasadniczo różnica jest taka, że to drewno wygląda tak, prawda? A tamto drugie drewno wygląda tak. No.
Tak. One się różnią. To jest bardziej ciemne, a ja lubię ciemniejsze rzeczy. A to jest jaśniejsze, takie byle jakie. Aby to użyć do wszystkiego, to by wszystko wiele ładniej wyglądało. A to jest takie byle jakie, dlatego potrzebuję tego drewna. Dowiem się w własnym zakresie. Oczywiście widzicie, że mur jest już prawie skończony. Ten po... Jakby zobaczyć, po tej stronie, jak się patrzy tak, to po lewej stronie mur jest prawie skończony na samą górę. Prawie, bo są wszystkie szczegóły, które chciałbym jeszcze zmienić. No, oczywiście wszystko jest gotowe. Jeszcze tutaj pochodnie, ludzi postawiać trzeba poustawiać, postawić ludzi trzeba. No i takie szczegóły, ale to później. Znaczy jak już tu jestem, to pewnie to zrobię. Musicie przeboleć. Okej. Pięknie. Oho. Uwielbiam tą fizykę tej gry. On jest bezsensowna, naprawdę. Się nie dostanie tak szczegół. Czyli na samą górę ten mur jest zrobiony. Oczywiście trzeba teraz zrobić podziury, podziurawić i to przyozdobić to troszeczkę, żeby to wyglądało. Tutaj trzeba dokończyć. Oczywiście wiele rzeczy zostało do zrobienia, ale tak chyba zostanie. To będzie taki ładny mur. Zresztą można zobaczyć z daleka. No, w skrócie. O, taki mur wyjdzie z tego. Taki nawet dość porządny, bo zresztą później się zrobi nawet dla zabawy wszędzie takie mury. Bo <laughs> nam to nie będzie potrzebne w ogóle. Ta wieża jest ładniejsza od tamtej, bo a czym się różni? Zasadnicze pytanie. Tu ma dziury. Tu widać słońce, znaczy się, że wychodzi. O, wychodzi ten. Że jest coś w tym zbudowane. Czyli ten mur jest zrobiony. Jest dość ładny, podoba mi się, ale jeszcze trzeba go dopracować. Tutaj mam małe problemy z zombiakami, których jest coraz więcej, bo jak wiadomo, jest ich coraz więcej i robotników, więc fizycznie zasada jest taka. Mam wszystkiego więcej, bo kazałem ludziom zrobienie wielu rzeczy, więc w zasadzie teraz zostaje tylko budowanie. Ten mur jest skończony, teraz trzeba zrobić ten mur. Tu tak sam nie będzie, czyli tam będę wycinał drzewa. I później budowa. No.
Za chwilę mnie wyrzuci, więc nie chcę tego kombinować, więc... O nie, o nie, weszli, naprawdę, weszli. Tylko jedna osoba była więcej, już weszli. Aha. Góra? Nie no, gdzie? Aha. Tutaj, o. Jestem ciekaw, jak oni tu wleźli. Przecież tu są wszystkie zablokowane mury. A nie, tutaj gdzieś musi być wejście. Skoro wlazują tutaj. Chyba że do środka muru jakoś wchodzą. No i wszystkie umarły. Dobra, później się zobaczy. W skrócie. Teraz raczej dokończę ten budynek. Jako że skończyłem ten. Oczywiście dorobię jeszcze tutaj parę rzeczy. Później zajmę się tym budynkiem. I no nie, i co dalej? No i będziemy kończyć chyba, nie? Na dzisiaj. Bo <laughs> ja już siedzę godzinę, czy nawet dwie, więc przy tym murze, więc samym, więc dla mnie to jest dość sporo czasu, który tu spędzam. No, dziękuję wam. No jeszcze nie koniec, dobra. Możliwe, że to jest koniec, ale możliwe, że nie. Zobaczę, bo moje sprawy rodzinne i tak dalej, no, szczegół. Do zobaczenia za chwilę albo w następnym odcinku. Siema. Zaskakująco się okazało, że zginąłem, no <laughs> niesamowite. Jestem w... Jak na razie powiem wam, że jeszcze nawet tego nie ruszyłem budowy tej, ale jestem w stanie określić to, że podniosłem odrobinę tutaj, nie mur, tylko dach. Oczywiście zginąłem, jak widzicie, nie mam nic przy sobie, ale to czasem się nadrobi, prawda? No i tak, tutaj jest wejście, ale gdzieś w tym miejscu pozwoliłem sobie na podniesienie, no nie tutaj, na pewno nie tutaj, bo to jest wieża i tak dalej, to tutaj nie. Tu bodajże tak, bo tu podniosłem o 2 sufit, nie wiem dlaczego 2, przypadkiem to wyszło, ale nawet dobrze jest. Oczywiście jest mur, jest mur, jest potężny mur nadal, więc tutaj nie ma, dużo się nie zmieniło. Pozwoliłem sobie, no tutaj, nie tutaj, tylko mur stoi jak stał, kończę go dopiero. Tutaj sobie pozwoliłem na zrobienie klatki schodowej, która najwyraźniej mi dość nie wychodzi, bo jak widzicie jest dość pusto i jak na razie buduję na górze, nie bloczki, proszę, buduję na górze.
Daszek, aby mniej więcej imitował to, że ta wieża jest przykrywana z góry małym daszkiem lub czymś. Postawię tutaj dwóch randomowych samotnych rycerzy, będą chronić przed najeźdźcami, nie wiem, tą stronę muru. Oczywiście to nie ma sensu fizycznego, ale co poradzę. Straciłem kompletnie ilość desek, więc <laughs> na szczęście mam, że na szczęście jest takie, że moi niesamowici nie że drwale. Oczywiście od razu mówię, że jeżeli chcecie używać rusztowania, to wyłącznie, znaczy się nie wyłącznie, ale najlepiej, żebyście korzystali z liści, ponieważ one są dość dobre, jeżeli chodzi o szybkość niszczenia, może nie jakość kładzenia i do tego można uzyskać dodatkowe rzeczy jak saplingi, które nie są zbytnio już teraz potrzebne, bo się ma 727 i się ciągle rozwija, więc fizycznie to nie ma po co zbierać tych saplingów. No i teraz skok życia. A, straciłem pół HP. No, dało się. Oczywiście nie miałem tutaj kłaść zamiaru kłaść tej kolumny i zostawić tę wieżę taką niezbyt wbudowaną, ale niestety, znaczy niestety wyszło to tak, że zacząłem budować daszek i brakuje mi z jednej strony. W zasadzie niepotrzebne na murach, raczej nie stawia się żółtaków na stronach tych, więc raczej to tak będzie wyglądać. Dwóch unemployment są już zatrudnieni. Teraz tylko zabudować klatkę schodową i w zasadzie jestem w domu z tą wieżą. Został mi kawałek mur do dokończenia i zacznę budować tamto mieszkanko. Tak. Bo mi zaczyna brakować pomału już żołnierzy, nie żołnierzy, ale miejsc. Więc zaraz wracam, znaczy zaraz wracam. Do zobaczenia.
Dobrze, wróciłem do was po jakiejś krótkiej przerwie i jak widzicie, dom już stoi. Jakoś on wygląda. Oczywiście muszę jeszcze go odrobinkę dopracować, bo nie jest do końca dopracowany. Ale można zauważyć to, że tam jest wieża skończona, nawet się ładnie prezentuje. W ogóle ten mur nawet mi ładnie wyszedł. W tym momencie stawiam więcej farm, aby po prostu więcej jedzenia było, ponieważ mam małe problemy, bo zaczynam z nim pomału stawać. 385 na jedzenie per day to tak dużo jest, mało, mało, bo teraz zarabiam prawie z 2000 czy 1000, ale nadal to nie wiadomo, że się nie opłaca. Oczywiście muszę wasz malutko, malutko doskoczyć, zresztą sam siebie skoczyć muszę, ponieważ mam mało strzał i co się wiąże z małą ilością strzał. Mam flax seedy już, zaraz pokażę, gdzie je kupiłem. Dwa pola flaksowe, nie no jedno, bo... A zresztą... Co mi... A nie, dobra, nie. Jak widzicie, jest taka sprawa, że po prostu zdziwiła mnie jedna rzecz, ponieważ ostatnim razem jak miałem kiedyś, oczywiście to już ładnie zrobione i tak dalej, zaraz pokażę konstrukcję. Oczywiście tu obniżyłem dach, nie, sufit o jedno, bo wtedy teraz sam sufit wychodzi 3. Coś <laughs> dużą ilością jest. Widzicie, 3 warstwy sufitu jest, potrójne zbrojenie, że tak powiem. Jest, są belki oczywiście, to już jeden warstwa i zawsze najczęściej było tak, że następny już było budowane, prawda? Ale się 3 to jest taki klasyczny, że na to tyle i kolejna warstwa się buduje. A tu jest tak, akurat się złożyło, że można było poświęcić sobie aż 3. Czyli, że warstwę tą z belkami utwardzającymi, ładnie to wygląda teraz, prawda? Później jest jedna pusta warstwa. Tak! Jedna pusta warstwa, czyli że mogę położyć to, żeby ładnie wyglądało, nie muszę od razu kłaść podłogi tamtej. I dopiero na tym kładę podłogę i wyszło tak, że nawet ładnie to wygląda. Tutaj zrobiłem pomieszczonko dla ludzi, którzy tworzą złoto, no złote monety, a także sklepy. W sklepach, jak zauważyłem, są cherry saplingi. Żeby wiśnie była w tej grze, to zaskoczyło mnie to, ponieważ no, jak samo przejście wskazuje, nie ma takiego czegoś jak Oczywiście posadziłem już kilka, jak widzicie. Ale zdziwiło mnie to, ponieważ nie, tu nie flax, tylko tutaj nie ma takiego czegoś jak cherry farmer czy coś takiego. Więc mnie zdziwiło. Nie wiem, jak to w ogóle wyrośnie, nie wiem, co z tymi drzewami. Nie, to jest moja niesamowita rzecz. No i mnie wyrzuciło. Nie będę tego wycinał. To jest niesamowite. To jest niesamowita rzecz. Naprawdę. Nie wiem, jak to urośnie, nie wiem, jak to będzie wyglądać w ogóle. Ale zaznaczyłem, żeby kupili ze 100 takich, więc jestem przygotowany na przyszłość. Poczekam, aż to wyrośnie. Oczywiście zaraz przedstawię, co zrobiłem. Oczywiście te farmy zrobiłem na górze. Fajnie mieć takie miejscowości jak to. Takie o. Tutaj mam oczywiście tę miennicę. Tu mam gości, którzy w niej pracują. Zejście na dół. Tutaj jeszcze nie mam nic, nie zagospodarowałem tego. Pewnie postawię 3 łóżka i to tyle będzie. Ale tam na górze tak samo mam jeden budyneczek, którego jeszcze nie zagospodarowałem ten. Nawet nie postawiłem pochodni. Tutaj coś wykombinuję, jest ładny, przygotowany na coś. Myślałem, że już nie mam budynków, dlatego budowałem to, a tu jak się okazało, że mam jeszcze dwa. Tutaj jak widać, zrobiłem parę rzeczy, to usunę, bo mi nie pasuje. Parę rzeczy, no zrobiłem dużo właściwie. No, tak ładnie. Zrobiłem dość dużo. Tutaj mam łóżka z widokiem na w ogóle wszystko, co tam jest. Tu mam łóżeczka, prawda? 4 łóżeczka, tu się zmieściło paręnaście łóżek. Oczywiście atmosfera, jak widać, jest dość roślinna. He, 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 he. No. Żarciki. He. Posadziłem drzewo, skoro stwierdziłem, że skoro mam wysoki sufit, to mogę zasadzić drzewo, żeby to ładnie wyglądało. To rzeczywiście wygląda tak ciekawie, to pomieszczenie. No, budynek tak też jest dość ciekawy. Ale to sam przecież się rozumie. Tutaj postawię... Myślałem, że takie ładne ubranko miał. Dobra, może nie. No i tak z grubsza to wygląda. Pokazać wam wieżę oczywiście, zapomniałem. To ten tajne przejście. Tajne przejście, nikt nie wie, że tutaj coś było.
Nie, to bardziej wydaje mi się, że tak. Tu, gdzie, tu i tu, żeby to dwa rozwalić i wejść. A co można było to? Dobra, mniejsza. Tutaj jest oczywiście dach. Nie da się inaczej dachu zrobić, prawda? I góra. Tutaj podniosłem chyba bodajże tę górę o jeden. Wcześniej już wam pokazywałem dwa. To jest akurat ta dwa, to jest ta stara. Tu muszę jeszcze dokończać. Nie widzę takich rzeczy. Jak już mniemam, że skończę, to już tak po prostu też przestaję myśleć na ten temat. Tutaj jak jest, to nic się nie zmieniło. Tutaj również się chyba nic nie zmieniło. To tam się zmieniło. Ale tutaj pokazywałem wam to, bo to jest to stare. Dobra, to tutaj nieważne. To jest przejście i tak dalej, prawda? Tutaj jest małe pomieszczenie, to zostawię. Tutaj zbudowałem tą klatkę schodową, jest w miarę dość fajna, znaczy się no wystarczająca, żeby nie wadzi raczej mi w niczym. Jest dość praktyczna nawet. I teraz trzecie. Oczywiście wieża się zmieniła. Jest to taka wieża z widokiem na bardzo duży teren. To jest taka wieża strażnica, to będą palą ogniska jak... Nie, jeszcze tam będzie wieża, wież parę, więc mam takie nadzieję, że ten mur będzie tam, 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 tam i tam postawię zamek. Ale to <laughs> jak budynki sięgną tego miejsca, to wtedy tam postawię zamek. Ale jak na razie, no jest w skrócie to tak wygląda sobie. To chwilę oczywiście czasu mi zaszło z tym. I tutaj zwiększyłem o jeden do góry, żebym nie bił głową o sufit, bo to jest akurat długi, długi spacerek. Spacerek, no skakanie po tym. No i to chyba na tyle, nie? To, co dzisiaj zrobiłem, to mi zajęło naprawdę dużo czasu. I nie jeżeli to by miało być sprasowane w jeden odcinek, to z tego powstałyby 3 odcinki, a znając mnie, nie chciałbym się tego wycinać, powstałby tylko jeden albo długi, albo po prostu skończyłbym grę po chwili, bo straciłbym energię na nagrywanie. O. Dobra, to jeszcze zobaczymy. Hop. Ładne drzewo, naprawdę ładne. Jestem ciekaw, czy że to drzewo akurat... Jestem ciekaw, czy ono będzie dawać jakieś owoce, czy po prostu to jest takie... O, cherry, bardzo ładne drzewo i tyle. Daje coś?
A, daje ładne cherry blossom. No to oczywiście, no, <laughs> to jest najbardziej różowa gra w grze. A to drewno jest również jakieś inne, czy... Nie, ale to szkoda. Ale ładne drzewo, nie powiem. Dało coś plus sezonki? Nie, ale bo to mi się podoba. To mi się akurat podoba, to będę wykorzystywał. Jestem ciekaw, czy jakbym wrzucił te cherry, znaczy się dla gości w lesie, ciekawe, czy oni by to chcieli. Zamienić to. O. Tak będę wtedy jeżeli to zadziała, to będę podmieniał. Nie, dobra, zrobię osobną farmę. No dobra, gościu sam sobie posadzi. Jestem ciekaw po prostu, czy ja bym zrobił Forestera. Zrobił, nie wiem, 9 na 9. Tak, 9 na 9. Tu, tu, tu. Trochę kasy na tym stracę. Oczywiście mówię dobrze kasy, bo to są za gold coiny są kupowane te drzewa. Co się samo no, aż to jest za dużo do jednego. Dobrze, no w takim bądź razie będę kończył. Ten eksperyment będzie jutro i tak dalej, czy nie wiem kiedy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siema, cześć, czołem i pa. Ty jesteś różowy. Dlaczego ty jesteś różowy? Aha, do flax seedów, już flax. A powiedz mi, czy ty będziesz usuwał te drzewka? Nie, nie będziesz usuwał tych drzewek. Nie, będziesz, nie będziesz? Będziesz czekał na aż urosną, prawda? Jestem ciekaw, czy zasadzisz te drzewa, czy nie. Mniejsza. Do zobaczenia w następnym odcinku. Siema, cześć. Ja dziś nie kończę, dlatego wychodzę. Cześć, papa.